Cześć, szalom, wezwanie Matko Miłosierdzia. Miłosierdzie to takie coś dużo łatwiejsze dla Boga, a dużo trudniejsze dla ludzi. Miłosierdzie to nie tylko życzliwość, sympatia i miłość, ale i to, co dla nas ludzi najtrudniejsze, czyli przebaczenie. Mozolnie nam to idzie, ale jakoś idzie. Najtrudniejszy pierwszy krok. Ktoś mądry, nawet kilku, pozdrawiam, mi powiedzieli, że przebaczenie to decyzja, a nie uczucie. I okazuje się, że kiedy podejmie się decyzję, to i z czasem pojawia się uczucie przebaczenia. Mi osobiście w odczuciu przebaczenia pomaga nadprzyrodzona łaska Boża, ale gdy ona sama nie przychodzi, to owszem, przebaczenie to najpierw decyzja. Miriam przebaczyła, kochała, a uczyła się od Najwyższego. I tym daje nam przykład. I od swojej wrodzonej pokory też się uczyła i zrozumienia. I jako człowiek to nie tylko wzór dla nas, ale i ta, która nam upadającym i powstającym okazuje miłość i miłosierdzie, kibicując nam właśnie. I ciągle pokazuje, patrzcie na miłosierdzie Boga. Te miłosierdzie nie zna granic i póki żyjemy, nic nie może nam odebrać szansy na jeszcze jedną szansę na miłosierdzie, czyli przebaczenie, ale i też samą miłość Boga. By Bóg nam przebaczył i by nas kochał. Mówiąc optymistycznie, Bóg wybaczy nam zawsze. Mówiąc tak na bardziej pewnie, Bóg wybaczy nam zawsze, gdy naprawdę chcemy zmienić coś na lepsze i chociaż chciejmy, chociaż miejmy dobrą intencję. To już coś, to już dobry początek. Nawet jeżeli to się od razu nie uda. Resztę zawierzajmy Bogu. Mamy swoją orędowniczkę, która nas wspiera i nam kibicuje jako nasza przyjaciółka. Dzięki, na razie, pa pa.